Siemano, to ja Laczek. Może nie ten Laczek, bardziej ten, ale nieważne. Z pewnością kojarzycie kalendarze adwentowe, jakie wypuszcza LEGO. Mamy głównie Marvela, Star Warsy, a brakuje nam Ninjago. Dlatego w tym filmie zrobimy właśnie o takim motywie kalendarz adwentowy. Zanim zacznę, chciałbym Was jeszcze poprosić do zasubskrybowania mojego kanału, abym mógł tworzyć więcej takich filmów. No to czas zacząć. Oczywiście kalendarz będę inspirował tymi, które wydały już LEGO, a więc jak w pierwszym okienku będzie coś, tutaj może też się pojawić. Dlatego na dzień pierwszy pojawia się nikt inny niż Mistrz Lloyd. Jest to oficjalna figurka idealnie wpasowująca się w motyw i strojem, i wyglądem, więc dałem ją w pierwszym okienku. Na dzień drugi przygotowałem smoczycę źródła ruchu, inspirowaną tym zestawem. Starałem się odwzorować jak tylko mogłem, dając jej ruchomy ogon, skrzydła i głowę. Myślę, że budowla jest w idealnej skali dla kalendarza i nie wygląda najgorzej. Dlatego czas przejść do dnia 3. W okienku dnia trzeciego pojawił się sam Lord Ras w jego fioletowym wyglądzie i mikołajową czapeczką. Dałem mu szarą maczetę, którą miał w pierwszym odcinku, aby nawiązyła trochę do serialu. W dniu czwartym otrzymaliśmy parę przedmiotów. Dostaliśmy bramkę, krążek, kij oraz łyżwy do gry w hokeja. I co tutaj można rzec? Dajmy mu pograć. I nastał dzień piąty, gdzie mamy bałwanka. Bałwanka zielonego ninja, któremu dałem na ramiennik i wyglądał tak. A w dniu szóstym ktoś przyniósł coś, czyli prezenty. A kto? Jeszcze nie wiadomo. Prezenty wyglądają tak, są bardzo łatwo zbudowane. W dniu numer 7 przyszedł do nas Kai, święty Mikołaj, który dostał kaptur od Zejna, odwrócony tors Mikołaja i nóżki od wspinaczkowego stroju. Mamy dzień ósmy, gdzie ozdabiamy nasze tutaj terytorium kalendarza takimi właśnie oto ozdóbkami. Mamy tutaj złotą figurkę, świecę i taki wianek. Dziewiątego dnia przeleciał do nas smoczątko raju. Tak wiem, bardzo staranne okienko. O, czyżby Raj coś ze sobą przyniósł? Tak, to nowe sanki. Użyłem dwóch katan, takich łączeń i dwóch łańcuchów, które będą łączyły się w jedną wielką całość wraz ze smoczycą źródła ruchu. Już pokazuję, jak to będzie wyglądało.
I tak prezentuje się oto całość. Mamy tutaj smoczycę, Raju i sanki. Czyż nie słodki dodatek? A teraz dodatek prosto z serialu, czyli stół. Tak, nie przesłyszeliście się, to jest stół. Wystąpił on w finale. Właśnie widzicie, jak on wygląda w serialu. Już połowa kalendarzu, że tak powiem, magiczny dzień, tak samo jak zaklęcie, które jest zamknięte w pudełku. To jest nikt inny niż Bonzyl. Tak, na tamtym zdjęciu to było, więc wszystko wyjaśnione, tak? Czas na kolejne ogniste okienko, w którym jest wspinaczkowa Nia. Tak, bez żadnych zmian. Dałem mi tylko hak wspinaczkowy i tyle. Po prostu zbyt piękna figurka, żeby tutaj nie wystąpiła. A dnia 14 mamy Portal Gate. Brama portalów? Nie pamiętam, jak to się w serialu nazywało, ale postarałem się chyba nad tym. Wygląda to moim zdaniem spoko. Słabo trochę, że z tyłu wygląda to tak, a nie inaczej, po prostu nie miałem klocków. Myślę, że dodatek na plus. A oto dzień walki na arenie turniejowej, która jest zwykłą płaszczyzną ze złotymi sztabkami. Można na niej umieścić na spokojnie dwie figurki lub wygranego turnieju źródeł. Myślę, że bardzo ciekawy dodatek. Pewnie myślicie, dlaczego powiedziałem dodatek. A dodatek, ponieważ oto świątynia z miasta pojedynków. Jest ona bardzo prosto zbudowana. Po prostu parę klocków w górę i smok na samej górze. Po prostu stoi sobie za areną. Czas rozgrzeć sobie ten zimowy dzień kominkiem. Wyszedł mi bardzo ciekawie. Miałem mały problem, jak go zrobić. Chciałem go bardziej takim w kolorze szarym, ale wyszedł brązowy. Myślę, że do klasztoru ładnie by pasował, więc mamy gdzie postawić prezenty. A oto turniejowa Sora w sweterku z dwoma śnieżkami i szalikiem. Sora to moja ulubiona postać z nowego Ninjago, więc musiała się tutaj pojawić. W dniu 19 czeka nas mniejsza część większej budowli. Są to nogi i miecze od Mecha Kola. Bez dłuższego przedłużania chcę już Wam pokazać całą budowlę, więc mamy tutaj miecz i mamy tutaj górę od mecha, którą sobie od razu już przymocujemy wraz z całością.
I tak się prezentuje cały tytanowy smok Mech Kola, który jest mniejszą wersją zestawu, który wygląda tak. I nadjeżdża kolejna mini budowla, czyli terenowy łazik Ninja Arena, który wygląda tak. I pochodzi z zestawu, który prezentuje się dokładnie tak. A oto ostatnia już figurka tego kalendarza, czyli Arin w przebraniu prezentu. Prezentuje się on tak. Myślę, że bardzo prosta figurka. Na dzień 23 dajmy trochę zakazanych rzeczy. Mamy tutaj wilczą maskę i pazury. Są one uzupełnieniem figurki jednej z wrogów tego roku, no więc zrobiłem dla nich podstawkę i wygląda ona o tak. Myślę, że bardzo fajny dodatek, z racji, że maska była dostępna tylko w figurkach wilków, a w serialu nie. I na ostatni, 24 dzień kalendarza adwentowego przychodzi choinka z shurikenem na górze. Oczywiście, żeby nawiązywała do naszych tutaj klimatów Ninjago. Jest ona już wcześniejszym dodatkiem wcześniejszego kalendarza, po prostu lekko zamieniłem dwie części. Myślę, że i tak to wygląda całkiem spoko. I tak prezentuje się calutki kalendarz adwentowy, jaki zrobiliśmy dziś. Jak dla mnie jest bardzo fajny, podoba mi się bardziej niż poprzedni. Niestety poprzedniego już na YouTubie nie znajdziecie, bo został zbanowany, ale jeśli film się przyjmie, możemy robić takich więcej. Więc możecie coś po sobie zostawić, jeśli oczekujecie większej ilości filmów, a ja będę się z wami żegnał. Pa!